Witam Państwa w hotelu Pałac Czarny Las na Czarnoleskich Targach Ślubnych. Hotel Pałac Czarny Las przygotował dla Państwa degustację menu weselnego, degustację bufetów tematycznych, przekąsek przed ślubem oraz win. Dodatkowo będzie można zapoznać się z ofertą fotografów i filmowców, z makijażystkami i fryzjerkami. Będzie można zapoznać się z ofertą oprawy muzycznej, oprawy florystycznej. Mamy również samochody do ślubu, barmanów i fotobudkę, bufety słodkie i torty weselne oraz weselną modę ślubną.
I belong with you, you belong with me, my sweetheart. I belong with you, you belong with me, my sweetheart. I don't think you're right for him. Think of what it might have been if you took a bus to Chinatown. I'd be standing on Canal and Bowery. She'd be standing next to me. I belong with you, you belong with me, my sweetheart. I belong with you, you belong with me, my sweetheart. Love, we need it now. Let's hope for some. So we're bleeding.